To się porobiło, gruchnęły nowe wiadomości na temat Christiana Hornera, a poza tym będę miał naprawdę big news. No to zaczynamy. Cześć, to Michał Gąsiorowski. Słuchajcie, sprawy związane z Christianem Hornerem mniej przyjemne, big news bardziej przyjemny moim zdaniem. Y, oprócz tego w tym odcinku powiem krótko o tych prezentacjach, czyli na co możemy liczyć, y, taki wstępny układ sił, może tak to nazwijmy, albo y, kto co kluczowego zmienił w, w samochodzie. No i oprócz tego jeszcze na temat testów trzy słowa od Fernando Alonso oraz George'a Russella. Zacznę od Big News. Jestem super podekscytowany i naprawdę dumny z tego, co się udało osiągnąć. I teraz uwaga, uwaga, razem z Mikołajem Sokołem przygotowaliśmy dla Was na ten sezon specjalny magazyn F jeden dwa tysiące dwadzieścia cztery, czyli wszystko, co powinniście wiedzieć na temat tego sezonu, z czym łatwiej Wam będzie oglądać wyścigi w Viaplayu, łatwiej zrozumieć niektóre rzeczy. Rozkładamy na czynniki pierwsze, nie wiem, kierownicę albo na przykład samochód. Będą fajne wywiady z Robertem Kubicą i z Marcinem Budkowskim. Opisy każdego wyścigu, nasze porady, nasze spojrzenia na pewne wydarzenia, które się działy. I teraz tak, w dwóch wersjach. Pierwsza to będzie wersja do ściągnięcia, czyli wersja cyfrowa, a druga wersja drukowana. I wydaje mi się, że tak y, ładnie wydanego informatora o całym sezonie Formuły jeden jeszcze u nas nie było. I biorąc pod uwagę liczbę i jakość zdjęć, i grafikę, i y, jakość samego wydania, naprawdę obiecuję Wam, że to będzie perełka i będziecie bardzo zadowoleni. Merytorycznie, no to już sobie sami ocenicie. I teraz tak, dwudziestego drugiego lutego, czyli już niedługo, ruszy preorder na wersję drukowaną. Zbierzemy zamówienia. Jak zbierzemy te zamówienia przez tydzień, to wyślemy je wszystkie do druku. Będą się drukować, więc fizycznie nie dostaniecie tego przewodnika przed pierwszym wyścigiem. Będzie, myślę, między drugim a trzecim wyścigiem sezonu. Tak nam się uda, biorąc pod uwagę wszystko, cały ten proces drukarski, ale warto będzie poczekać. dwadzieścia cztery wyścigi przed nami, więc długi to będzie sezon. Mam nadzieję, że to będzie ładna pamiątka. Śledźcie profile mojej Mikołaja, bo będziemy mieli za, do zakomunikowania jeszcze kilka niespodzianek z tym związanych, też specjalnie dla Was i mam nadzieję, że to wszystko razem bardzo Wam się spodoba. Dawajcie znać, co na ten temat sądzicie, jak Wam się to podoba, czy czujecie taką <laughs> ekscytację jak ja, czy nie. Mam nadzieję, że poczujecie, jak już zamówicie i dostan- dostaniecie taki gotowy egzemplarz. Także dla chętnych będzie tylko do ściągnięcia wersja, a dla chętnych Oczywiście taka papierowa, a dla w ogóle wszystkich chętnych i taka, i taka, jeśli ktoś będzie miał ochotę zrobić tak, to też będzie taka możliwość. No dobra, słuchajcie, to jeśli będziecie mieli jakieś pytania, dawajcie znać. Zapowiadam, już w przyszłym tygodniu będziemy z Mikołajem na testach w Bahrajnie. Zrobimy stamtąd specjalnie dla Was live. Jeśli będziecie mieli jakieś pytania z tym związane, to chętnie na te pytania odpowiemy razem stamtąd, także szykujcie się, bo to już całkiem niedługo. Kiedy przygotowałem się do tego odcinka, uznałem, że właściwie o Christianie Hornerze to już dużo nie powiem. Była prezentacja Red Bulla, więc w aspekcie tego będzie można coś tam powiedzieć, ale jak już sobie wszystko przygotowałem, cały scenariusz i zawsze przed nagraniem odcinka jeszcze sprawdzam, czy tam się coś ważnego nie wydarzyło i nagle, no tak, to jest poważna wiadomość, więc pozwólcie, że wezmę łyczek. O całej sprawie związanej z Christianem Hornerem napisała holenderska gazeta De Telegraaf. Ta sama gazeta opublikowała właśnie nowe materiały, według których te oskarżenia dotyczące wewnętrznego śledztwa to są oskarżenia o charakterze molestowania seksualnego. Pracownica Red Bulla ma dowody w tej sprawie i to jest komunikacja, powiedzmy, telefoniczna. Nie wiem, czy to są maile, czy to są es em esy, to już nie ma większego znaczenia, ale uwaga, gazeta, no myślę, że możemy jej zaufać, w tym sensie, że wiecie, że nie lubię rozsiewania plotek, natomiast to jest gazeta, która od początku śledzi to, co się dzieje, miała informacje z pierwszej ręki i publikuje teraz kolejny artykuł, z którego wynika, że Christian Horner miał osobie, która posądziła go o molestowanie seksualne, zaproponować sześćset pięćdziesiąt tysięcy funtów w zamian za wycofanie tych oskarżeń. To jak się domyślamy, do wycofania oskarżeń nie doszło i teraz y, sytuacja jest y, taka. Była prezentacja Red Bulla. W trakcie tej prezentacji Christian Horner był obecny oczywiście. Mało tego, był dosyć mocno eksponowany. W ogóle uważam, że sama ta czołówka, którą Red Bull przygotował y, przed prezentacją, to jest majstersztyk. Naprawdę było to zrobione po prostu fenomenalnie. Dużo tam Christiana Hornera był, tak jak powiedziałem, obecny na tej prezentacji. P R Red Bulla zakazał dziennikarzom zadawania pytań na temat całej sytuacji, ale oczywiście jakieś tam przemycone pytania się pojawiły. Generalnie postawa Christiana Hornera była taka. Wszystkiemu zaprzeczam. Yy, tak, toczy się śledztwo, zaprzeczam tym oskarżeniom. Oczywiście w jakiś sposób dotknęło to Red Bulla w tym sensie, że yy, no nie poprawiło nam yy, harmonogramu prac i to był taki czynnik destabilizujący, natomiast jesteśmy teraz zjednoczeni, pracujemy w jednym celu i yy, dążymy do rozwiązania tej sprawy. Jeżeli chodzi o to, kiedy miałoby nastąpić rozwiązanie tej sprawy, wygląda na to, że nie przed testami, być może nie przed początkiem sezonu, czyli dopiero po rozpoczęciu sezonu. Nie wiem, szczerze mówiąc, i to jest dla mnie bardzo zagadkowe, jak wygląda cały proces. Czy w takiej korporacji jak Red Bull wkracza po prostu H R i, że tak powiem, rzeczy się już dzieją i mają swój tryb, czy też to jest kwestia dogadania się, czy też negocjacji między prawnikami poszkodowanej osoby, która wniosła takie oskarżenia, a Christianem Hornerem. Dochodzi do tego wszystkiego jeszcze jeden, moim zdaniem, dość interesujący element, to znaczy wewnętrznej rozgrywki. No nie jest wielką tajemnicą, że dochodziło do tarć między Christianem Hornerem a Helmutem Marko. W tym wszystkim jeszcze jest rodzina, rodzina Verstappenów, która ma dosyć dużo do powiedzenia, czyli Jos Verstappen i Max Verstappen. Wygląda na to, tak wynika z doniesień holenderskich dziennikarzy, że Verstappenowie opowiedzieli się bardziej za Helmutem Marko, czyli nie trzymają strony Christiana Hornera. W samym Red Bullu, pamiętajcie, jest podział udziałów, czyli pięćdziesiąt jeden do czterdziestu dziewięciu i tam jest Mark Mateschitz, czyli spadkobierca Dietricha Mateschitza i Chairman Yoovidhya, właściwie, no tak, Chairman Yoovidhya, który ma pięćdziesiąt jeden procent udziałów i on podobno, nie wiem tutaj jak jest naprawdę, bo to są już pewnego rodzaju domysły holenderskich dziennikarzy, którzy śledzą e, tę sprawę najbliżej, jest po stronie Hornera. I teraz jak wygląda cała sytuacja? No rozumiem, że z punktu widzenia Red Bulla bardzo ważne jest, żeby doprowadzić do końca to śledztwo, podjąć dobre decyzje, jednocześnie nie destabilizując całego Red Bulla. No bo Christian Horner jest szefem od samego początku, zaangażowany we wszystkie te najważniejsze projekty, dział silnikowy i pracę fabryki, spajający jakby cały zespół i jest człowiekiem, który doprowadził do wielkości Red Bulla i za czasów oczywiście Sebastiana Vettela i teraz za czasów Maxa Verstappena. No i gwałtowne pozbycie się takiej osoby, która wszystko to spajała, może być zagrożeniem dla całego Red Bulla jako zespołu. Także po pierwsze zważenie tych wszystkich argumentów, po drugie podjęcie dobrej decyzji, po trzecie nie zdabi-, nie zdestabilizowanie całego Red Bulla. Z trzeciej strony, no mogę sobie wyobrazić, że jeśli ktoś wysuwa takie oskarżenia, dochodzi do... I teraz pytanie, jakie intencje stoją za tymi oskarżeniami? Czy sprawiedliwość dziejowa, czy po prostu czasami też tak bywa, sprawiedliwość finansowa, czyli dogadanie się na ugodę za odpowiednią sumę, która po przecieku do mediów, domyślam się, że drastycznie też wzrośnie, więc nie mam zielonego pojęcia, jak ta sprawa się potoczy. Nie brałem nigdy udziału w takim rozstrzygnięciu i myślę, że k-, każda taka sprawa ma swoje jakieś zawiłości prawne. Jedyne, co nam pozostaje, to uzbrojenie się w cierpliwość, natomiast te zarzuty wyglądają coraz y, poważniej. Bernie Ecclestone nawołuje nawet Christiana Hornera do ustąpienia.
Informacje z wewnątrz Red Bulla i przekazywane właśnie przez holenderskich dziennikarzy i wcześniej mówiłem o tym przez B B C, czyli źródło, któremu możemy zaufać, są takie, że no bardziej zdecydowanie są w stronę tego, że Christian Horner ustąpi jako szef Red Bulla. Co dalej się może wydarzyć? Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. Myślę, że był strukturą spajającą. Helmut Marko ma swoje lata, czy byłby w stanie tak dowodzić Red Bullem i czy by chciał? Nie wiem, czy Pierre Waché, czy Paul Monaghan, nie wiem, czy chcieliby przejąć taką rolę, no pewnie będą zmuszeni w razie czego. Czy uda się utrzymać Adriana Newey'a? Nie mam zielonego pojęcia. Przed wieloma znakami zapytania będzie stał Red Bull, jeśli Christian Horner ustąpi, więc zdajcie sobie sprawę, jak to są ważne decyzje. No ale z drugiej strony oczywiście jest ewentualna, no bo nie jest to rozstrzygnięte, prawda? Krzywda ofiary i zadośćuczynienie i realia takiego śledztwa. W związku z tym dużo elementów, skomplikowana sytuacja. Wydaje mi się, że coraz ciemniejsze są te chmury nad głową Christiana Hornera. Wydaje mi się, że jego ustąpienie jest bardziej realne niż pozostanie w tym momencie, ale do niego jeszcze nie doszło. Sama prezentacja Red Bulla dziwna o tyle, no że wiecie, z jednej strony stojący nowy samochód Red Bulla z pewnych względów imponujący, ze względów, o których powiem za chwilę, z drugiej strony wielki, trochę niewidoczny, ale jednak widoczny obiekt, czyli stojący tam słoń, któremu obecności nie można zaprzeczyć, a tym słoniem jest oczywiście właśnie ta cała sprawa ciągnąca się za Christianem Hornerem, więc w dziwnej atmosferze właściwie przebiegała ta prezentacja Red Bulla. Oczywiście ze strony Red Bulla no pełna e, profeska i wszystko było przygotowane tak jak należy. David Coulthard też obecny przy tej prezentacji. Tyle. Czekamy na kolejne doniesienia, ale myślę, że The Telegraph odpalił kolejną petardę tak naprawdę w tej sprawie i tak jak mówię, szanse na pozostanie Christiana Hornera moim zdaniem w Red Bullu są coraz mniejsze i w tym momencie oceniłbym je już jako całkiem małe. Ale ciągle nie przesądzam, prawnicy działają, śledztwo trwa. No dobrze, to w takim razie, skoro już o samym Red Bullu i samochodach, to tak króciutko oceniając to, co się wydarzyło i jakie wnioski możemy wysnuć z tego. Nie będę oceniał technicznie każdego samochodu, bo zajęłoby to bardzo dużo czasu. Tak jak mówiłem, nie jestem też inżynierem, więc ocena ka- każdej, każdego elementu aerodynamicznego zostawiam specjalistom od aerodynamiki i inżynierom. Natomiast niewątpliwie jest tak. Red Bull przedstawił znowu e, szokujący samochód, w tym sensie, że w momencie, kiedy wszyscy właściwie poszli za koncepcją Red Bulla, Red Bull przedstawia samochód, który jest najbliższy poprzedniej koncepcji Mercedesa, więc to jest w ogóle Nie wiem, no taki chichot losu. I teraz chodzi o to, że ustawili inaczej wloty powietrza, które są nie bardziej pionowe, tylko bar- nie bardziej poziome, tylko bardziej pionowe, więc tak jak trochę kombinował Mercedes na samym początku z koncepcją, w stronę której nie trafili, obudowa silnika jest właśnie zbliżona do Mercedesa, z tym, że oczywiście gwałtownie opada i podcięcia są też zdecydowanie mocniejsze, no ale sam ten bok i sam ten pomysł mercedesowski może mieć to związek z upchnięciem pewnych rzeczy, z nowymi przepisami też dotyczącymi wlotów powietrza. No i yy, myślę, że w pozostałych zespołach myślą sobie, no nie, znowu, <laughs> znowu zrobili inaczej niż wszyscy i teraz co? Wszyscy będą kombinować, yy, czy Red Bull zrobił dobrze. Mam takie przeczucie, no bo oczywiście wszystko sprawdzi się na torze, najpierw na testach, a później w trakcie wyścigu w Bahrajnu. Mam takie przeczucie, że Red Bull jest krok przed wszystkimi znowu. Czy tak jest? Przekonamy się. Tak jak powiedział jakiś czas temu Marcin Budkowski, te szanse będą się zrównywać, ale może Red Bull znowu wymyślił coś ekstra i znowu będzie znowu z przodu. Jeżeli chodzi o Mercedesa, też ciekawe pomysły, między innymi z przednim skrzydłem, no i już się pojawiają wątpliwości. Już F I A też ma wątpliwości, czy rozwiązanie z przednim skrzydłem Mercedesa jest zgodne z regulaminem, bo miało być strukturalnie przytwierdzone do, do nosa, tymczasem jest częściowo, a jeden element jest tak delikatnie. I teraz nie wiadomo, czy to jest zgodnie z przepisami, czy niezgodnie z przepisami. Ferrari jest ewolucją poprzedniej koncepcji. Shakedown na Fiorano już był, czyli dzień filmowy, wszystko poszło zgodnie z planem, nie było żadnych problemów. Dobra wiadomość dla Ferrari. No natomiast tak jak mówię, jest sporo nowych elementów, ale takich związanych z, z rozwojem tej koncepcji. McLaren poszedł w taką stronę, żeby w ogóle to była ewolucja poprzedniej koncepcji. Sporo elementów na samochodzie, na zdjęciach pozakrywali tak, żeby nie było widać. Swoją drogą przy Red Bullu zasłaniali bardzo ładnie tył samochodu, żeby go <laughs> nie było widać. I w Red Bullu w ogóle zrobili na odwrót. Najpierw był shakedown, najpierw był dzień filmowy, a dopiero później pokazali samochód. No jeżeli chodzi o McLarena, to ewolucja tego, co było, skoro się sprawdza, to po co to zmieniać? Skoro wiedzą, jak to działa i skoro są w stanie wydobyć jeszcze więcej potencjału, to próbują to robić. Możemy zakrywać, to będziemy zakrywać, twierdzi Lando Norris i utrzymywać w tajemnicy dopóty, dopóki się da. Aston Martin, tam nie ma żadnej specjalnej rewolucji, natomiast z Astonem Martinem jest tak, że trudno mi wierzyć i chyba nie tylko mi, żeby wylosowali tak dobre karty na początku sezonu, a może inaczej, żeby inni wylosowali tak złe, jak działo się to w zeszłym sezonie, co Aston Martin po prostu wykorzystał, natomiast inni mocno nie dowozili. Zaczęli dowozić, Aston Martin zaczął mieć problemy. Wydaje mi się, że będzie taką siłą za pierwszą czwórką, być może razem z Alpine. Bruno Famin Zapowiada rekonstrukcję całego zespołu, inne funkcjonowanie i lepsze zarządzanie. I bardzo dobrze. No i później y, będą takie zespoły jak y, oczywiście Racing Bull, Sauber i Williams i na samym końcu, tak przynajmniej, tak mi się wydaje, y, Haas. Y, malowania zespołów nie zmieniły się nawet w tych najlepszych. Dużo więcej czarnego, czarnych elementów z włókna węglowego się pojawiło, bo walczą o wagę, bo walczą o odchudzanie samochodu. Mam nadzieję, że to się zmieni w jakiś sposób, czy z jakimiś regulacjami dotyczącymi malowania, czy po prostu z kolorowym karbonem, który jest już możliwy do wyprodukowania. W sprawie testów, no bo testy się zbliżają i wydaje mi się, że to jest ważna informacja i zgadzam się tutaj z Fernando Alonso. Trzy dni testów, trzy dni, czyli dwóch kierowców po półtora dnia na każdego kierowcę. Dlaczego trzy dni tylko? Skoro jesteśmy już w Bahrajnie i skoro za lada moment później odbywa się wyścig, no to zróbmy cztery dni. Będzie każdy z kierowców miał dwa pełne dni, albo nie wiem, zróbmy po dwa samochody. Dlaczego tylko jeden samochód? George Russell idzie mu w sukurs, też nie rozumie, dlaczego są tylko trzy dni testowe. I też wiecie, jak to jest. Pojawią się jakieś czerwone flagi na przykład, bo trzeba ściągać samochód, albo jakiś zespół ma problemy techniczne. Z takich trzech dni rzadko się zdarza, żeby udało się y, zrobić wszystko, zrealizować zgodnie z planem. Zazwyczaj coś tam pójdzie nie tak, kierowca traci y, pół takiej sesji, pół dnia właściwie, czyli jedną sesję. No i już z półtora dnia się robi jeden dzień tak, na, tak naprawdę. To zróbmy już te po prostu cztery dni i będzie ok. Wydaje mi się, że w tę stronę to będzie zmierzać w przyszłym roku, a jeśli nie, to w jeszcze kolejnym, no bo y, zmiana regulacji technicznych będzie wymagała większej liczby testów. Tak mi się wydaje. Wszystkie testy, i to jest kolejna dobra informacja w Viaplayu, i sesje testowe, i studia przed, po, i specjalne materiały, i nasze wejścia z Mikołajem prosto z toru, także śledźcie to, co będzie się działo. Zapraszam do komentowania, zapraszam i tego tutaj, i tego z magazynem F jeden dwa tysiące dwadzieścia cztery. Dajcie proszę suba, jeśli podoba wam się ten kanał, bo to zawsze pomaga i rozwijamy się razem. Czy mam coś jeszcze tutaj do dodania? A, no i dwie rzeczy, króciutkie. Po pierwsze, Charles Leclerc nagrał cztery nowe utwory, które zamieści i teraz już nie wiem, czy to, co było poprzednio, to promocja utworów Charlesa Leclerca i tak naprawdę zaraz się okaże, że to był kontrolowany wyciek jednego z nich, a nie włamanie hakerów, ale to już by było dziwne. A może rzeczywiście tak. A druga rzecz, kiedy Lando Norris dowiedział się o transferze Lewisa Hamiltona, był w Wietnamie na wakacjach, miał wyłączony telefon, znajomy mu powiedział, odpowiedział mu: zamknij się, bzdury jakieś plecze, pleciesz, czyli trochę tak jak z słynnym połączeniem prezydenta Kwaśniewskiego z Adamem Małyszem i Tomkiem Zimochem w środku w tym wszystkim. Panie Tomku, to są jakieś jaja.
To tak mniej więcej to skomentował Lando Norris. Dobra, słuchajcie, dużo dzisiaj informacji, dużo się dzieje, czekamy już na te testy, nie mogę się tak naprawdę doczekać. Będę starał się robić relacje stamtąd, tak jak powiedziałem, będzie live z Mikołajem, także śledźcie wszystkie zapowiedzi, kilka niespodzianek w tym tygodniu, kilka zapowiedzi jeszcze się pojawi dwudziestego drugiego lutego. Pamiętajcie, wtedy zacznie się preorder na wersję drukowaną i wtedy będzie już znanych więcej szczegółów, łącznie z ciekawymi niespodziankami. Trzymajcie się, do zobaczenia i do usłyszenia.